Proszę Państwa, ten dokument został oceniony bardzo surowo w czasie wysłuchania obywatelskiego zorganizowanego przez Jakuba Wygnańskiego i Adę Porowską, członkinię rządu, z udziałem pana ministra Duszczyka. Było ponad 100 organizacji, ekspertów i nie było jednego głosu jakby pozytywnego. Strategia, po pierwsze, strategia migracyjna jest potrzebna. To nie ulega wątpliwości. Tylko błędem przygotowania tej strategii była taka próżnia społeczna. Nikt nie konsultował, nie było jakiejś formy debaty z tymi, którzy naprawdę są ekspertami, którzy się znają na tym problemie. Powstała w zaciszu rządowym, to po pierwsze. Nie podobało się nam i mnie się bardzo nie podoba język tej strategii. Taki bardzo militarny, miejscami mówimy o przerzutach ludzi, mówimy o odzyskać kontrolę. Język pełen takiej siły i cały czas mówimy o, raczej widzimy to w kategoriach niechcianej migracji, że trudno, no jest ta migracja, coś musimy z tym zrobić, tylko instrumenty do tego zastosowane są zupełnie błędne. To, co dla mnie było szokiem, nie to, że absolutnym szokiem, jedno zdanie tej strategii, w której jest powiedziane, że polityka migracyjna nie idzie w parze, cytuję, nie idzie w parze z wyrokami sądów międzynarodowych. To znaczy, że a w konsekwencji było powiedziane, że dystansujemy się absolutnie od paktu migracyjnego, że trzeba zmienić prawo międzynarodowe, bo ta konwencja genewska to już jest z 51 roku, ale to jest coś niebywałego. My w tej strategii też zapominamy o jednym, że doszło w tej polityce czy w zarządzaniu granicą doszło do aktu prawnego niebywałego, a mianowicie ustawa o broni. Przecież ustawa o broni jest czymś takim, gdzie komisarz praw człowieka zwrócił się do parlamentu z dramatycznym apelem: nie uchwalajcie tej ustawy, a to jest jeden z elementów. On się nie pojawia w strategii, ale w strategii pojawia się prawo, które w świetle orzeczeń polskich sądów nie jest prawem. Po prostu ani rozporządzenie graniczne, Z naruszeniem podstawowych standardów. I również inne kwestie, jak na przykład integracja. Przecież ta integracja jest, musimy zmniejszyć niepewność obywateli polskich. Niepewność związaną z migracjami. A ja bym proponowała, żebyśmy zapoznali się z bardzo ciekawym tekstem w Gazecie Wyborczej Klausa Bachmanna, który pisze o migracjach, o tym, że właśnie tam, gdzie jest bardzo dużo migrantów, to on daje przykłady niemieckie, to nie ma takiego oporu. Natomiast jak się pojawiają małe grupy migranckie, źle zarządzana migracja, to wtedy społeczeństwo występuje przeciwko. I muszę powiedzieć, że ta strategia to nie jest kwestia, ja rozumiem poczucie bezpieczeństwa i rząd jest odpowiedzialny za bezpieczeństwo, tylko rozumie to bezpieczeństwo wąsko, bezpieczeństwo z punktu widzenia militarnego, a przecież bezpieczeństwo to jest również dla nas bezpieczeństwo prawne. To jest oparcie instytucji na standardach międzynarodowych, na prawie, a tutaj niestety to się ruguje. I jeszcze ostatnie zdanie, które chciałam powiedzieć, że ta i integracja i nie będzie przedstawiała się dobrze, zwłaszcza że pomysły są troszkę takie nierealne. Jeżeli mówi się, że Rzecznik Praw Obywatelskich i Rzecznik Praw Dziecka będzie odpowiadał za monitorowanie tych procesów, a rzecznik ma do dyspozycji 4 osoby, to ja chciałabym się zapytać, jak to ma w ogóle wyglądać. Ja wiem, jak my w przeszłości pracowaliśmy, jak to wyglądało. Nikt notabene, usłyszałam, Rzecznik Praw Obywatelskich publicznie powiedział, że nikt z nim nie konsultował tego pomysłu. No więc jak to zostało stworzone, kiedy ta strategia, czy proszę Państwa, weźmy nauka języka, integracja, nauka języka, to ja Państwu powiem. Mieliśmy rodzinę niezwykle taką z Afganistanu, rodzinę, która przyjechała do Polski. To na tę rodzinę pracowało 15 wolontariuszy, żeby doprowadzić do właśnie integracji, to wolontariusze, bo państwo było niesprawne, instytucje państwa, nauka języka, to wszystko, szkoła, trzeba było wesprzeć szkołę. Szkoła powiedziała, no jesteśmy w bardzo ograniczonych możliwościach finansowych, nie możemy dać tyle tym dzieciom, ile należy. I to Trzeba było załatwić pracę dla ojca. Mama zmarła w Polsce dziewczynek. Trzeba było podjąć i te wszystkie działania, cała procedura była w rękach wolontariuszy, którzy pracowali 7 dni w tygodniu. I muszę powiedzieć, że strategia wymaga gruntownej zmiany. Zobaczymy, minister Duszyk zapowiedział plany implementacyjne. Ja się boję. Ja się boję, dlatego że jeżeli utrzymany będzie pushback, pushback jest przeciwko bezpieczeństwu Polski. Dlatego, że my nie wiemy, kogo wyrzucamy. I to jest po prostu założenie skandaliczne i co więcej, wzmagamy handel ludźmi w ten sposób. Także o tym była mowa w czasie tego wysłuchania.
Panie Pawle, a pan